Mogę otworzyć warsztat stąd.
A tu są w ogóle jeszcze te, te takie wybuchowe.
Nicole, mam ci tak wiele do powiedzenia.
Wiem, znajdziemy czas, obiecuję. Chodźmy po ten nadajnik. Wszyscy na nas liczą.
Dobra, nie wiem, czy oni mnie atakują i ją jednocześnie, czy dopiero później. O, teraz.
Działaj! Powstrzymam je!
Eee, mogę... Właśnie. Dobra, mam nadzieję, że, że umarło to. A, mam dwa pociski.
Zrobione! Warsztat otwarty. Nigdy nie widziałam cię przy pracy. Radzisz sobie z tym jak chirurg.
Możesz na mnie liczyć. Okej. Jak mam do ciebie dotrzeć?
Nie, skup się na wystrzeleniu nadajnika S O S. Wszędzie pełno przejść konserwacyjnych. Dogonię cię.
No, tą broń mam już na maksa, Torgus, tą pierwszą właśnie. <laughs> Tylko do niej najbardziej brakuje mi amunicji.
Jak zobaczysz ich więcej, schowaj się, dobrze?
Obiecuję. Kocham cię, Isaac. Dasz radę. Poukładasz wszystko na swoim miejscu.
E, no, spoko, spoko, Kefir.
I uczynisz nas jednością.
Tylko od, odpiszę później, jak coś, nie? Dobra, chyba, chyba się udało. Ech, chyba się udało. Nie wiem, czy coś tu jeszcze mogę z nich. Nie, chyba już nie. Dobra, ale dużo tych pocisków pulsacyjnych tutaj dają. Mogę od niego coś... Um, um, chyba nie. Nie wiem, czy on coś tam zostawił. Dobra, rozumiem, że tędy. W sumie ten Dead Space to dosyć mocno przypomina Residenta, bo też się, też ma się ograniczony ekwipunek na wszystko i trzeba kupować rzeczy i w ogóle. Nie, to jest skrzynka. No okej, dobra. Czy to jest bezpieczne miejsce? To jest... Nie, to jest winda chyba. Jezus, myślałam, że to warsztat. O, ktoś tu piwko jakieś pił. To są jakieś rzeczy do przesunięcia.
Pociski pulsacyjne, kredyty. No dlatego ja lubię tego typu grę, chociaż kosmos to nigdy nie był mój jakiś ulubiony klimat. Jedyna gra z kosmosem w tle to Mass Effect, która mi się bardzo podobała. No, ja, ja mam w sumie tak samo, to w sensie, no z kosmosem to różnie. Na przykład Star Warsy to kompletnie do mnie nie przemawiają, nie? O. Rig średnio zaawansowanego górnika. Okej. Nie jestem pewna, do czego mi to będzie potrzebne. Powoli mi się zaczyna sikać chcieć. W sumie i tak za niedługo będziemy kończyć, to zrobimy przerwę. W sensie kończyć yy, Dead Space'a, bo inne rzeczy są do robienia jeszcze. Tak, wiem. To żebym wzięła to coś. Bo ja S O S. Jakiś sikacz za trzy zeta, <laughs> tak? Dziękuję, a nie za chirka. A, dobra. I teraz mam wystrzelić ten nadajnik. Chcesz Kotor by ci się mógł spodobać, bo na jego bazie powstał Mass Effect. No, możliwe. Star Wars to mnie też średnio, filmów to w ogóle nie trawię, aczkolwiek ta najnowsza gra The Last Jedi nawet spoko jest, tylko nie wyłapię z niej żadnych smaczków fabularnych, bo w ogóle nie znam tego uniwersum. No, zrozumiałe. Dzięki za pięć dwunasta, że jeszcze bardzo chc- bardziej chcesz przerwę <laughs> na siku. No, trzeba, trzeba się wziąć za gotowanie w kawiarni. Tam jakieś zadania mamy do zrobienia, więc no, wiecie. Um, czy ja tu mogę gdzieś zapisać grę? Tu chyba nie było zapisu, nie? Rozumiem, że teraz tą windą. Dobrze, to idziemy.
Isaac? Zgubiłam sygnał twojego R I G. Hammonda też.
Nic mi nie jest. Mam nadajnik S O S. Nicole mi pomogła.
I jest tam?
Rozdzieliliśmy się. Znajdzie drogę powrotną.
Zaradna jest, co?
Wracam do sterowni wydobycia. Wystrzelę nadajnik, a ty rozglądaj się za Nicole.
O ile systemy znów się nie posypią. Bądź czujny.
Swoją drogą to by było pokręcone, jakbyśmy mieli ratować y, swoją własną halucynację przed potworami. Moc stykowa. Dobrze, może być. O, hello. Mm, tu jest szafka. Czy to coś mnie zeżre? Nie. Dobrze, mamy jakiś węzeł kolejny. Boże, czy on się musi ruszać, tak? Wyłącznik obwodu. O, tam znowu coś pluje.
To mi się nie podoba ani trochę. Czy ja mam coś... Nie, nie mogę za bardzo używać innej broni. Czy ja mam to przełączać? Kurczę, ja nie wiem, do czego to jest w ogóle. To jest podłączone. Mm, z gondola. A to jest nieważkość. No chyba nieważkość muszę włączyć.
Przejście w nieważkość.
O, że znowu będziemy się pierniczyć z tym. No on i tak tu nie zaskoczy w sumie. No tu jest ta gondola. Nie wiem, czy ja jej nie muszę jakoś przesunąć, czy coś. To są pieniądze. Nie muszę jakoś przesunąć, no halo. Nie, ona się w ogóle nie chce ruszyć, tak jakby. O, fu. Co to jest? Aha. Z tego wyłazi to plujące gówno. Gdzie ja mam iść w ogóle? Aha, tam. A! Tu wyląduj. Eee, a mnie tu nie było czasem? Coś tu pluje na mnie, ale nie wiem. Halucynacje ogólnie są pokręcone, wszystko może się wydarzyć. No, w sumie. Czekam na nowe przepisy, co jeszcze można zrobić, bo ostatnio ubijanie ciasta <laughs> przez kota było mistrzostwo. <laughs> No, papa Memlich. Nie mogę się połączyć z siecią. Oh no. Jakie komiksy dzisiaj nie czytałaś? Ja czytam ogólnie ostatnio Locke and Key, bo pożyczyłam od siostry. I czytałam chyba teraz był piąty, piąty tom, tak mi się wydaje. Tak, został mi szósty. Jeszcze do przeczytania. No nie, to znowu plujące gówna.
Wyjście z nieważkości.
Czy ja serio dobrze idę? Dobrze idę. Ej, czyli mam się po prostu wrócić. Ja już nie idę tam, bo tam mnie wszystko morduje. Mm, gdzie mamy iść? Tu mamy iść. Ledwo coś widzę na tym małym ekraniku z tej windy.
Muszę sobie ten karabin pulsacyjny chyba też trochę mm, ulepszyć. Ach, super. I'm loving it.
Uwaga! Awaria zasilania.
No, skąd? Halo, skąd? Coś, coś się na mnie spuszcza. Ale nie wiem skąd. A, stamtąd. No, super. Coś jeszcze. Gdzie? Tu. Nie, nic nie zostawił. Co za potwór. Gdzieś, gdzieś jeszcze. Gdzieś jeszcze coś. Nie wiem gdzie. Nie wiem gdzie. No właśnie. Dobrze, że dajecie zestawy medyczne, ale amunicja też by się przydała. Jeszcze ktoś? No jeszcze, oczywiście. Miała! Ech. O. Boże, nie da się im odciąć nóg. Jest jakiś niepowstrzymany. Ała. Super. To też spalić się. O, to już prędzej. Coś jeszcze?
Przywrócono zasilanie.
Mogę tego? O, pociski pulsacyjne, nice. Już tych pocisków też nie mam zbyt wiele. Mam nadzieję, że trafiliśmy do sklepu właśnie. On jest jakiś pancerny, kurde. Nie mogłam mu nóg odciąć. Znak oddziałuje na ludzi. Jest nawet prawdopodobne, że do tej pory nie zabiłaś ani jednego nekromorfa. Strzelasz jedynie do biednej załogi. Oh no! A był kiedyś taki film chyba. Film albo gdzieś w grze widziałam taki motyw. No, chyba się wracamy do, do sklepu. To w sumie dobrze. Jezus, to mi się myli. No, super. Brakuje mi was. Naprawdę mi was brakuje. Brakuje mi was. Coś tu jeszcze łazi? Czy mi się wydaje?
Każą mi iść tu. No, zdecydowanie to był sklep. Krystyna Czubówna. Im na tym zwolnionym filmie widać wyraźnie, jak nieskuteczną bronią przeciwko nekromorfom jest amunicja szturmowca. Powszechnie wiadomym jest, że jedynie odcięcie kończyn działa. <laughs> Też wiem, ale nie wiem, czy to to samo, o czym myślisz. A to podaj może. O! Kombinezon czwartego poziomu! Świetnie, nie stać mnie na niego. trzydzieści pięć tysięcy! Zaj! Aaaa! Boże, ta gra jest okropna. Nie stać mnie na nic, a oni mi dają nowy y, kombinezon. Ta. Eee. Na razie to ja nawet, nawet na amunicję mi nie stać. Ja mam wrażenie, że ta gra oczekuje, że ja będę się cofać i przetrzebiać te miejsca, które ominęłam, bo, yy, bo wiecie, te trzeciego poziomu i tak dalej. No bo jak ja mam zdobywać nowe rzeczy? To jest dla mnie niepojęte. Ja, jak na tym trudnym poziomie trudności jest ciężko. <laughs> Inflacja. Weźcie sobie wsadźcie ten kombinezon. <laughs> Ciekawe, czy ktokolwiek to kupi po takiej cenie. No, przypuszczam, że jakbym, nie wiem, że lepiej strzelała albo omijała te nekromorfy, może trochę bardziej, nie traciła tak amunicji, to może by mnie było stać, ale no, nie stać mnie, niestety. <laughs> Boże, Torgus. No, ta gra się myli. Życie jest zbyt cenne i zbyt krótkie na takie zagrania. Ja to w ogóle lubię mieć wyzwanie i czuję, że jestem masochistą, jeśli chodzi o gry. Boże. Ja tylko w niektórych przypadkach lubię mieć wyzwania. Nie zawsze. <laughs> Na przykład w Mass Effectie to mogę mieć wyzwania co pięć sekund. Chociaż też się wkurzam niesamowicie, ale, ale ten... Ale jestem w stanie przetrwać jakby to. Są gry, które są warte wyzwań, a są gry, które mnie za bardzo irytują, żeby się, żeby się męczyć.
Aha, tam był warsztat chyba jeszcze. Tylko kurde, nie wiem, czy to wykorzystywać. Aha. Aha. Tak! Oh yeah. Nie, wypełzły te nietoperze małe. Gówno. Gówno małe wypełzło! Weź się tego pozbądź, pozbądź się, Isaac. Zżarły ci połowę życia. Jezu, jeszcze coś tu wylazło? Czy mi się wydawało? Nie, ale tu jest jakiś dziennik tekstowy, jakiś nowy. Czy to jest ten sam? Nie wiem. Mam nadzieję, że to było już, bo nie chce mi się czytać. Yy, Zależy, Torgus. W sensie takim zręcznościowym to bym nie chciała. Zręcznościówki w, w Tomb Raiderach mnie za bardzo irytują. <laughs> Jestem za stary już na to. <laughs> Roots of Insanity, ojej. Nie, to chyba nie kojarzę. Mm, no bo ten kombinezon to już mamy na maksa chyba. Chociaż nie, coś tu mi jeszcze zostało. Strefa stazy. Um, tutaj tak od pojemności bym musiała zacząć. Laser stykowy też jest fajny. Dobra, daj w to na razie. Mm. Na najtrudniejszym poziomie to są cztery kwadraciki, to znaczy, że możemy zostać trafieni około cztery do pięciu razy, nim zginiemy. O matko. Ciekawe, w R cztery po przejściu hardcora odblokowuje się kolejny, jeszcze trudniejszy wariant gry. O! To tak jak kiedyś było w Mass Effectie właśnie. Dopiero po tylu streamach zauważyłem kolorowy pasek życia Waze. <laughs> Wow, Lauren. Ma miejsce w szpitalu i ogólnie dopiero na sam koniec się wydaje. Myśli, że przeprowadzili tam jakieś eksperymenty na ludziach i miał halucynacje. Ending był taki, że policja go złapała i było pokazane, że nie zabijał potworów, tylko ludzi. Wow. Fajny motyw właśnie. Mm. Tak, tylko znowu nie mam amunicji prawie. Eee...
Nie mam pieniędzy. Serio, ja bym się musiała wrócić. Ale mi się nie chce. <laughs> Dobra, zapisz tu. E, pójdę zobaczyć jeszcze, dokąd nas prowadzą. Czy to wystrzelenie w ogóle wiąże się z walką z potworami. Myślę, że zaraz będziemy kończyć z Dead Space'em. Może tu było coś na trzeci poziom. O, tu jest coś na trzeci poziom.
Uprawnienia potwierdzone.
No, dajcie coś fajnego, błagam. Energia plazmowa. Kredyty. Ktoś tu umarł. Little eyes, little eyes, what secrets have you seen? Mm. Urocze. Dobra, dodatkowy węzeł. O, coś do sprzedania. Dobra, powiedzmy, że jakieś ciekawostki. To ja chyba się cofnę i coś, coś tu wyskoczy świetnie. Weź zjedź na dół. Nie ulepszaj wszystkich broni, najlepiej skupić się na dwóch, a reszta to kombinezon i reszta. Z broni polecam piłę plazmową, miotacz płomieni na pełzaki. Wiem, ale ten miotacz to tak średnio idzie używanie go. Ja tam wolę inne bronie. <laughs> Jezus, gdzie ja miałam? Poza tym, no, mam ulepszoną jedną broń na maksa, więc no jakąś drugą też mogę zacząć, nie? Poza tym muszę dozbierać na ten, na ten kombinezon. To też będzie ciężkie. To sprzedaj. To sprzedaj. Hmm. No i brakuje mi amunicji ciągle, więc no z tym dozbieraniem na te rzeczy to będzie bardzo ciężko moim zdaniem.
Boże, mówicie tak, jakbym was w ogóle nie słuchała, a to wcale nie jest prawda. Że robię prawie dokładnie to, co mi mówicie, a że mi czasem brakuje amunicji do jakiejś broni, no to przepraszam bardzo, ale nie mogę skupiać się na jednej broni całkowicie, bo yy, no nie da rady, no, w ten sposób. Więc chill out! <laughs> Ja was słucham, naprawdę. Ale czasami też y, chcę jakby po swojemu zdecydować niektóre rzeczy, bo no, moim zdaniem y, przy mojej rozgrywce, która idzie bardzo kiepsko pod względem amunicji, no to nie da się y, cały czas na jednej broni y,
Uprawnienia potwierdzone.
żyć. Dobra, trochę tu było tego. To też nie za dużo. To chyba nic więcej nie było na poziom trzeci. Teraz mnie tu coś zeżre na pewno. No, drogie to niesamowicie. Cześć, Nikola! No właśnie, mogliby dawać więcej hajsu, więcej tych przewodników, ale mam wrażenie, że właśnie gra każe, każe mi się cofać, nie? Do poprzednich pomieszczeń, gdzie było wszystko na poziom trzeci i tam pewnie jest mnóstwo amunicji, nie? <laughs> Albo jakichś innych dziwnych rzeczy, które można sprzedać, ale no... Nie można mieć wszystkiego. <laughs> Dzięki, Skipper. <laughs> Jak się czujesz dziś? Yy, taka, żebym się schowała pod kocyk. <laughs> Widziałem, tu są jakieś rozszerzenia na ulepszenie i może nie starczyć węzłów na to ulepszenie. No, znaczy domyślam się, Miraf, nie? Tylko po prostu no na chwilę obecną to i tak ciężko mi będzie nawet uzbierać na ten kombinezon, nie? <laughs> Nowy. E, gdzie ja mam użyć? E... Aha, tu. Jezus.
Dostęp administracyjny przyznany. Przygotowuję wyrzutnie.
Dobra, zrobimy to i chyba będziemy kończyć, tylko...
Wyrzutnie zablokowane.
Aha, super, się jeszcze zepsuło.
Co to było?
Górnicy musieli zaminować też wyrzutnie. Nadają się na złom.
Mm.
Wspaniale! Nie wyrzucimy przecież nadajnika przez okno.
Musi być jakiś sposób. Asteroida, czekająca na wytopienie na pokładzie wydobywczym.
Co z nią?
Jeśli zaczepię nadajnik S O S o tę asteroidę i wyrzucę ją w przestrzeń, nic nie zakłóci transmisji.
A przy okazji zginiesz. Maszyny na tamtym pokładzie wciąż pracują.
Dzięki nim nie powinno tam być tych stworów.
To wyrzucimy Nicole!
To nasza największa szansa, Kendra. Zaryzykuję.
<laughs> Ej, ja, ja proponuję wyrzucić Nicole. <laughs> Nawet pogoda dziś idealna, taka deszczowa. No właśnie. Też słaby dzień. O, współczuję bardzo. O Boże, zniszcz wewnętrzną uprząż. Ja pitole. Co wy chcecie ode mnie? Zniszcz wewnętrzną uprząż, wewnętrzną uprząż. Jezus Maria, znowu jakieś pierdzielone dziwne rzeczy. Przeważnie jest tak, że amunicja najczęściej znajduje się taką, jaką broń nosisz, a inne to rzadziej. Dlatego pewnie masz braki w amunicji, ponieważ gra stara się do wszystkiego tobie dawać ją, co używasz. Aha. Aha, że jak takie, jakie mam w ekwipunku. Okej. W sumie to logiczne. Może tak być. Ale nie wiem, czy chciałabym się pozbywać tej tych pistoletów, które mam. Kurde, to jest trudne. <laughs> e, dobra, to ja bym chciała iść zapisać. Komputera Ishimury jest bezczelna domina i nic nie pozwala zrobić. <laughs> e, dobra, i tak każą mi się cofnąć, więc się cofniemy. Aha. Czemu nie mogę zjechać na dół? Myślałam, że jakiś potwór wyskoczył. No, trochę nierealistyczne, co prawda. <laughs> Ja czymś innym niż piłą, więc Ania tworzy precedens. Ja, ja tego nie rozumiem, bo przecież jakby te inne bronie też są całkiem spoko. Ten, ten laser stykowy moim zdaniem jest ekstra do używania. Dobra. E, czekajcie, czy ja mam coś... E, mam trochę kasy, ale w sumie to mi trochę szkoda jeszcze. Dobra, zapiszmy grę i będziemy kończyć na dzisiaj. Nie, nie ukończyliśmy rozdziału. Myślałam, że jak wyrzucimy ten S O S, to ukończymy rozdział, a on jest jakiś dłuższy <laughs> chyba, albo ja nie wiem. Eee, Ma dusza prepersa, nie potrafi porzucić broni, którą raz zdobyła. No właśnie, bo ja już, już i tak porzuciłam chyba z trzy bronie, które leżą w moim ekwipunku, tym, tym, w tej skrzynce. <laughs> Ale no, ciężko mi się pozbyć reszty. Jeszcze grę gram inną bronią. Pierwsze wiadomo, że tym laserem. O! No to fajnie.
W ogóle zabij trzydziestu przeciwników karabinem pulsacyjnym. O, mam super osiągnięcie. pięćdziesiąt procent osób go zdobyło. <laughs> Dobrze, Rajana, dobrej nocy. Ja w leży i tak zawsze czekam na karabin, bo tylko tym potrafię strzelać. No, karabinem jest najwygodniej. Dlatego zawsze w grach też jakby lubię korzystać z karabinów, bo są dla mnie najwygodniejsze. I się dziwię, że tutaj właściwie no, korzystam tylko w momencie, kiedy nie mam do innej amunicji. Nie? Dobra, yy, to robimy przerwę. Jeśli macie ochotę zostać na kocią, kocio zwierzęcą kawiarnię, to zapraszam. <laughs> Będą dziwne rzeczy się działy na pewno. Będziemy robić jakieś kolejne zadania, kolejne e, dziwne przepisy, masowanie kotów, które zachowują się jak ragdole. <laughs> Więc <laughs> e, no, mam nadzieję, że będzie fajnie. Dobra. Przerwa i wracamy za pięć minutek. <laughs>